Witajcie ludzie z powrotem przy kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Alpha Sapphire. I pierwsze co zrobimy, to zajrzeć na naszą legitymację trenera. Albo raczej zrobimy to za chwilę, najpierw zobaczmy na naszego Pokemona. Chciałbym zobaczyć naturę naszego Pokemona. O, popatrzcie tutaj. Znowu będą takie jakby pokazy. A pokazy są bardzo fajną rzeczą, bardzo lubiłem w nie grać akurat w trzeciej generacji. Niekoniecznie mi się udawało, ale myślę, że w tej generacji zabierzemy się trochę bardziej za to i spróbujemy to wygrać. Kiedyś to w ogóle nie wiedziałem, jak to chodzi, a teraz wiem przynajmniej trochę i poinformuję się jeszcze bardziej. I spróbujemy wygrać, przynajmniej parę razy. Tak jak to było też w anime pokazanym tym z trzeciej generacji, to było też dość ciekawe. Ale dobrze, nasza natura, popatrzmy w tabeli, co nadaje. Ojej, moja natura obniża specjalny angryf, już czytam dosłownie. Specjalny atak obniża, a podwyższa specjalną obronę. To nie jest najlepsze, wolałbym, żeby było trochę odwrotnie, albo przynajmniej, żeby specjalna obrona i specjalny atak nie byłyby ruszone. Chociażby, żeby jedno z nich poszło plus, ale żaden w minus. I to mi trochę przeszkadza. No dobra, ale jeżeli o to chodzi, to możemy przy pomocy specjalnego treningu to podwyższyć resztę atrybutów naszego Pokemona. Bo jest tutaj tak samo jak w X i Y, jak w Pokemon X i Y, taki specjalny trening, przy którym można trenować niektóre statystyki swojego Pokemona. No dobrze. A jeżeli chodzi o pokazy, to o robienie jedzenia, to nasz Pokemon lubi gorzkie rzeczy. Ciekawa sprawa, bo to też ma z naturą do czynienia tak przy okazji. I jeszcze naszą legitymację trenera. Oczywiście żadnych odznak jeszcze nie mamy, ale reszta jest okej, nie? Tutaj mamy naszą May, możemy sobie zobaczyć, jak się zmieniła w tej generacji, w tym remake'u i powiem wam, że moim zdaniem jest to udany wygląd postaci w remake'u, w przeciwieństwie do Bretona, czy jak się nazywa ten nasz przyjaciel, nasz rywal. Druga postać, chłopak, innymi słowami. To May wygląda dość ciekawie, bardzo fajnie wyszło. Chociaż wolałem tą taką piracką chustę, to ta nowa, wstążka jest całkiem okej, za jakoś tam mogę się z tym pogodzić. Szkoda jedynie, że w tej części nie będzie można zmieniać ubrań, tak z tego co słyszałem. Jeżeli będzie jednak można, to będzie wspaniale. Może można byłoby zmienić na taką chustę albo też na inne kolory, na przykład na niebieskie, chociaż czerwone już jej pasują moim zdaniem. W tym odcinku zabierzemy się za walkę z naszym rywalem pierwszą. Pójdziemy do Bretona, spotkać się z nim. I przy okazji trochę tam potrenujemy. Syn naszego profesora Bircha studiuje, albo raczej bada Pokemony na drodze 103. A my się zabierzemy za to. O tak, ludzie, o tak.
Chce mi się teraz naprawdę bardzo nagrywać, ale jedynym problemem jest to, że może słyszycie po moim głosie, jestem trochę... Przeziębiłem się znowu trochę, tak, 2 tygodnie przerwy i znowu. Mam nos trochę zatkany, taki głos może się nieco zmieniać. Takie informacje na boku. Więc mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Normalnie to bym przestał z nagraniem na jakiś tydzień, aż mi się poprawi. Ale chce mi się naprawdę grać w Pokemon Alpha Sapphire. A niestety nie mam drugiej edycji, jak zwykle, kiedy kupuję sobie zawsze dwie edycje. Tym razem kupiłem tylko jedną z powodu braku pieniążków. I teraz nie mogę grać prywatnie na następnej edycji, czyli muszę tutaj grać i nagrywać w tym samym czasie, czyli to też jest dla mnie takie granie na ślepo. Zastanawiam się trochę tak, czy może... A, zobaczycie kiedy indziej. Może jeżeli to zrobię, to wam powiem w następnych odcinkach. Na razie pograjmy sobie i nie gadajmy o rzeczach niewspólnych z tą grą. Przed chwilą widzieliśmy naszego przyjaciela Robaczka, naszego kochanego Wurmpla. Kiedyś lubiłem tego Pokemona, nadal go, w sumie wyglądu i tak dalej, nadal go lubię. Dość ma fajne ewolucje. Te dwa motyle, nie pamiętam jak się nazywały, ale... Pamiętam, że były dość fajne Pokemony, może nie z ataku i tak dalej, ale lubiłem je z wyglądu i... No może też z ataków, no jeden pamiętam, że potrafił psychiczne ataki. Pamiętam jak w Diamond i Pearl. W czwartej generacji łapałem je. Tutaj w sumie też, ale nie aż tak bardzo jak w tamtej generacji. A tutaj nie wiem jakie Pokemony wezmę, chociaż mam taki plan, który miałbym wziąć Pokemony. Na pewno Matki będzie teraz należał dalej do naszej grupy, naszego teamu. Ale jeżeli chodzi o resztę, to nie wiem za bardzo. Chyba dwa, mam jeszcze pomysły na dwa Pokemony, ale to już wszystko. Dobra, posłuchajcie teraz na muzykę, ludzie. To jest muzyka ze wszystkich Pokemonów, kurde. Zawsze kiedy jakaś tam postać oprowadza nas po mieście, chyba dodali to jednak w drugiej generacji, zawsze kiedy postać oprowadza nas po mieście, jest taka muzyka. W drugiej generacji była co prawda najlepsza, w oryginałach, a nie w remake'ach, ale tutaj też idzie. Popatrzcie, posłuchajcie tej muzyki. Dobra. Hej, pracuję w Poke Supermarkcie. Poznaję na pierwszy wzrok, na pierwsze spojrzenie każdego nowego trenera, nowicjusza. No dobrze, z powodu, że jestem dobrym człowiekiem, z serca dobrym człowiekiem, dam ci parę wskazówek. To jest Poke Supermarket. Poznasz go po tym niebieskim dachu. Sprzedajemy tam bardzo wiele przydatnych rzeczy, jak na przykład leczenie albo pokebale. Proszę, to dla ciebie jako prezent reklama na koszt firmy. Ha, dostaliśmy pierwszy potion, ludzie. Dostajemy pierwszy potion, przydadzą się na pewno. Tak, potiony możesz wszędzie użyć i możesz uleczyć. A to jest centrum Pokemon, poznasz go po czerwonym dachu.
Obsługa obsługa tam, znaczy się... Obsługa w centrum Pokemon zawsze dba o to, żeby uzdrowić swoje Pokemony. Okej, no to były moje bardzo, bardzo, bardzo przydatne wskazówki. Dobrej roboty, dobrej przygody chciałem powiedzieć, podróży. Najpierw pójdziemy do Poké Center, jeżeli... Żeby na wszelki wypadek zapisać tutaj, bo jeżeli przegralibyśmy teraz, to musielibyśmy wracać do domu. Znaczy, May by się teleportowała tak jakby do domu, żeby uleczyć Pokemony. Automatycznie. Zawsze do ostatniego miejsca, który zawsze teleportujemy się przy przegranej do ostatniego Poké Center, przy którym się leczyliśmy. A jeżeli się nie leczyliśmy w żadnym Poké Center, to do mamy musimy lecieć. A jeżeli bym przegrał, to mógłbym tutaj pobiec. Może moglibyście pomyśleć, że na początku już przegrywać to jest trochę głupie i idiotyczne. Ale no cóż, <laughs> pamiętam jak jedna osoba zginęła tutaj na Wingulu, ale to już inna historia. Aha. Okej. On dał nam wskazówkę do pewnej rzeczy, że jeżeli będziemy lekko analogowym stykiem, czy jak to nazwać, poruszać, to wtedy, znaczy nie powoli, tylko jeżeli lekko w jedną stronę ruszymy, to będziemy mogli się skradać. A to nam pomoże na przykład zakradnąć się do niektórych Pokemonów albo przejść niezauważenie przez zieloną trawę, przez wysoką trawę. Fajne, prawda? Tutaj jest Brendan. No dobra, co ty robisz, stary? Czy on tam sikał? Do tej kałuży? O mój Boże! Rozumiem, a więc to są Pokemony na drodze 103. O! E? Co? Czy to nie May? Jak widzę, mój tata podarował ci Pokemona. No to od razu wykorzystajmy sytuację, żebyśmy mogli powalczyć. Pokażę ci, co to znaczy być prawdziwym trenerem. Ha. Tak, ty mi pokażesz. Wyzwanie od naszego kochanego Bretona. Chociaż jego imię w niemieckiej wersji Briggs mi się bardziej podoba niż Breton w angielskiej, ale okej. Oj, jak widzimy ma Treko. Nie wiem, czy to takie dobre. Bo wiecie, my na piątym poziomie mieliśmy już atak wodny. A jeżeli on na piątym poziomie powinien mieć teraz atak roślinny. A to nie wiem, czy byłoby takie świetne, wiecie? Ach. Dobra, mam nadzieję, że nie ma. Może się nam przyda. Na razie takich wielkich ataków nie robi, ale... No cóż. Wszystko może się jeszcze zmienić. A tak przy okazji, Nowe menu w walki w tej edycji jest bardzo fajne. W Pokemon X i Y było bardziej takie owalne, a tutaj jest takie bardziej takie chmurki, takie tutaj taka na dole walizka, czapka oraz takie Pokeball. A tutaj jest taki jakby to nazwać? Taki jakby dymek, taki jakby dymek do rozmowy w komiksie albo w mandze, jeżeli ten ktoś mówi tak bardzo podnieconym głosem albo jest wkurzonym. Może dobrze to kojarzę? Nie wiem, jak wam się kojarzy, albo mi się właśnie z tym kojarzy. No dobrze. Ale naprawdę bardzo łatwo poszło. Ale ludzie, co mówicie na temat... Co powiecie na temat naszego Pokemona? Wyglądu tych walki ogólnie, wygląd Pokemona przy animacji. Na przykład naszego Pokemona tutaj od tyłu, jak stoi plecami do nas i atakuje. Co powiecie na temat, na tę animację, na to wszystko? Jak wyglądają teraz Pokemony w porównaniu do kiedyś? Mi się to bardzo podoba. Hej May, to nie było się wcale takie złe. <laughs> Dostaniesz ode mnie $200, hej, poke dolarów. Nie kurde, pokejenów się mówi, pokejenów. Ach, to była wspaniała walka, dziękuję ci za to. Poczekaj, uzdrowię nasze drużyny. Dobra. He? A gdzie to tym, tym, tyry, tym? Dobra, nie było. Chyba teraz zrozumiałem, dlaczego mój tata podarował ci Pokemona. Naprawdę masz... Posiadasz swojego Pokemona jeszcze wcale nie tak długo, ale już połączyły was wasze serca, tak jakby. Polubiliście się. Wydaje mi się, że zaprzyjaźnisz się z każdym Pokemonem. Dobra, ale skończyłem z moimi badaniami. Możemy wracać do laboratorium. Chodźmy razem do domu, May. Ludzie? Nie wiem, jak wy to robicie, kiedy mówicie koledze albo dziewczynie, koleżance, że chcecie iść razem do domu. Ja pod tym rozumiem, że idziemy razem obok siebie, albo tak ze sobą, albo obok siebie w każdym razie, ale nie tak, że jeden pobiega do przodu i czeka tam na was. Czy to nie jest trochę dziwne? Wracam do laboratorium mojego taty. No to chodź szybko. No dobra, teraz to już rozumiem, ale wcześniej to przed chwilą było trochę dziwne. Och, ta muzyka jest piękna tutaj. W tej generacji mogę powiedzieć, że ta generacja miała jeden z najpiękniejszych soundtracków w Pokemonach. Od razu można powiedzieć. Tak samo jak druga generacja. Hej May, tutaj! No jakbym was nie widziała, hej! O, słyszałem, że pokonałaś Brotona w walce. Jestem pod wrażeniem. To bardzo pomoże moim badaniom. On bardzo, bardzo często pomaga mi w moich badaniach i dlatego ma już bardzo dużo doświadczenia jako trener.
Ten Pokédex zamówiłem tak jakby dla moich badań, ale myślę, że tobie bardziej się przyda. May dostaje Pokédex, ej! Pokédex jest bardzo, bardzo nowoczesnym urządzeniem, które zapisuje dane o Pokemonach, które zobaczysz albo złapiesz. Briggs nigdy, znaczy Breton nigdy nie opuszcza domu bez swojego Pokédexa. Bardzo często pomaga mi... No tak. On mówi teraz coś takiego, że tak. Bardzo często przychodzi do mnie, kiedy złapie bardzo, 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 bardzo rzadkiego Pokemona, żeby mi go pokazać. I żeby pokazać mi jego wpis w Pokédexie. Bardzo dużo czeka na ciebie, bardzo dużo spotkań z człowiekami, z ludźmi, Pokemonami, bla, bla, bla. O mój Boże. Niektóre rzeczy się tak dziwnie przetłumacza, bo nie chcę ich dosłownie przetłumaczać. Ech. Dobra, bla, bla. On teraz chce mnie przekabacić, żebym ja jako dziewczyna, tak? Żebym przychodziła do niego, używała Pokédexów do łapania Pokemonów, do uzupełniania Pokédexu, danych o Pokemonach, informacji i tak dalej. Tak, chcę, żebym mu pomagała. <laughs> Tak, będę mówił teraz w osobie żeńskiej, o mnie. Hej, teraz też masz Pokédex, May, co? No tak. Niestety teraz tylko brakuje ci Pokeboli. Proszę, oto Pokemon, to możesz łapać swoje Pokemony. Muszę sobie wymyślić jeszcze jakiś głos dla Bretona. Mam dla ciebie bardzo, bardzo przydatny... coś tam. Przydatną radę. Tak. No tak. Tak, on teraz powiedział, że dostaje się też punkty doświadczenia, jeżeli łapiesz Pokemona. Bo kiedyś tego nie było od generacji XY chyba, czy tam od Black and White, nie wiem dokładnie. Ale jest coś takiego, że kiedy złapiesz Pokemona, też dostajesz od jego... dostajesz punkty doświadczenia, chyba nawet więcej. Dla tego Pokemona, który walczył. Kiedyś tego nie było i to zostało niedawno dodane. Ale tego już nie będę już tłumaczył, bo to było naprawdę dziwne. Niektórych rzeczy nie da się tak łatwo przetłumaczyć, bo trzeba najpierw pomyśleć, jak to przetłumaczyć, żeby robiło to sens, nie? Żeby miało to jakiś sens. Ale teraz możemy iść dalej. Ej, co tu jest? Teraz ostatnie zdania tylko chcieli nas przekabacić i dawali nam rady, bla. Rzeczy, które wiemy. Bardzo skomplikowana maszyna.
Okej. Ta mapa pokazuje wszystkie bardzo rzadkie i inne Pokemony, które można znaleźć na rutach Hoenn. What the hell? Ciekawa sprawa. Dobrze, idziemy! Hej May, czekaj! Ale kto to? O, mama, cześć. Dla niej też muszę jakiś głos mieć. Czy byłaś już profesora Birka? O, jaki słodki Pokemon. Czy dostałaś go od profesora Bircza? Świetnie. Jesteś dokładnie taka jak tata. Bardzo ładnie wyglądasz ze swoim Pokemonem. Trudno uwierzyć, że masz teraz swojego własnego Pokemona. Tata na pewno bardzo się ucieszy, jeśli o tym usłyszy. Ale proszę uważaj na swojej drodze. Jeżeli coś się stanie, zawsze możesz wrócić do domu. Rozumiesz? Okej. Złapię wszystkie, skarbie. A gdzie moje buty? No, nie dostaję się butów. Kurde, to jest trudne, że teraz, kiedy jestem trochę przeziębiony, że muszę uważać ten. Muszę robić jakiś głos, nie wychodzi tak dobrze, jakbym nie był przeziębiony. No dobrze, ale dobra, dla profesora Bircha mam przynajmniej głos. May! Ej, czekaj! Proszę to od mojego taty! Co? Okej. No, update do naszego Pokenawigatora. Zaraz wam wytłumaczę, co on robi. Możemy tutaj sobie kliknąć i tutaj na to czego czerwonego Pikachu na touchscreenie, jak widzicie. No i teraz pokazywane nam są wszystkie Pokemony, które możemy złapać na danej drodze. Jak przejdziemy tutaj, na przykład nie ma żadnych Pokemonów, ale na tej drodze jest na przykład Pokemony, których jeszcze nie złapaliśmy. To pomoże nam w uzupełnianiu Pokédexu właśnie. Jest to na przykład przydatne w... Jeżeli chce się uzupełnić cały Pokédex i złapać wszystkie możliwe Pokemony. Ale haczyk jest taki, że to urządzenie pokazuje tylko Pokemony, które już raz widziałaś albo widziałeś na tej rucie, na tej drodze. Czyli to nie jest może takie fajne, prawda? Trzeba uważać. Więc to nie pomoże wam aż tak dużo. Jeżeli nie zobaczyliście żadnego Pokemona, to możliwe, że go nigdy nie znajdziecie. Jeżeli nie będziecie mieli szansy, jeżeli nie będziecie mieli żadnych... Jeżeli nie będziecie mieli szczęścia, bo szansa często jest 5%, żeby odnaleźć jakiegoś Pokemona i jeżeli nie będziecie mieli tej szansy i takiego szczęścia, to pójdzie wszystko w dupy.
Ale to, co chciałem jeszcze powiedzieć, że szkoda, że... Albo takie to dziwne jest uczucie od poprzedniej generacji. Że nie potrzebujemy tych specjalnych butów do biegania. Nie wiem, jak one się nazywają po angielsku, ale te specjalne buty do biegania, które dzięki którym możemy biegać, bo normalnie mogliśmy tylko chodzić, jeżeli tych butów nie mieliśmy. Jest to teraz bardziej realistyczne, kiedy tych butów nie ma, ale kiedyś to przyzwyczaiłem się do tych butów. W starych generacjach ogólnie nie można było biegać. W trzeciej generacji właśnie te buty zostały dodane, a tutaj w remake'u trzeciej generacji już tego nie ma, więc to jest naprawdę takie... Nie do przyzwyczajenia, trzeba się przyzwyczaić, nie? Takie, zobaczcie. Zwykle bez butów chodzilibyśmy tak. A teraz musimy, od początku możemy biegać. Ale teraz chcę coś spróbować.
Ty, chodź szybko. Gdzie? Dziab.
O! Hej, May, tutaj!
I popatrz tam. Widzisz to co ja? To jest jakiś ogon.
Tak, bardzo jasny znak na to, że jakiś Pokemon się tam ukrywa. Tak, to jest pewnie Poochyena. Albo Zigzagoon. Okej, no to dobrze. Pokenawigator mówi, że ten Pokemon ma jakiś specjalny i rzadki atak.
May, spróbuj złapać tego Pokemona za ogon. Szybko!
Znaczy powoli, musi się powoli zbliżać, tak. Musimy się skradać.
Dobra, szybko. Musi się nam udać.
O! No właśnie, ludzie. To jest Zigzagoon czy Poochyena? Poochyena. No dobrze, myślę, że złapiłem tego Pokemona, co? Nie będę go chyba trenował, ale możemy go złapać.
Hej, łap go za ogon! Bim!
I jeszcze raz zrobisz to samo. No dobrze, ludzie. Nowość chyba dodana w poprzedniej generacji. Znaczy się w Pokemon X i Y. Pokemony, które można złapać w ten sposób, które można zobaczyć na ulicy, to chyba, znaczy w wysokiej trawie i można rozpoznać, co to za Pokemon i można go wtedy złapać. A Pokemony, które zostaną złapane, znaczy się, które pokazują się w takich eventach, są pokazywane w takich eventach jak ten, gdzie przypadkowo jakiś Pokemon się pojawia w trawie i się go złapie, to podobno te Pokemony zazwyczaj posiadają jakieś specjalne i rzadkie ataki, których normalnie nie posiadają. Na przykład mój kolega w swojej wersji Alpha, znaczy Omega Ruby, złapał Pokemona, który złapał, który to był Pokemon, chwila, nie pamiętam, a dokładnie, chyba Zigzagoon. Nie, to była, nie wiem, chyba Poochyena też. Ale Pokemon, który normalnie tego atak, posiadał atak, którego normalnie nie może się nauczyć, którego nie posiadał. I był to dość silny atak. Może ten Pokemon też będzie miał jakiś atak, którego normalnie nie posiada. O! Tak wygląda łapanie Pokemonów.
Mhm. Fifien jest wszystkożercą. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, coś tam jest napisane, że jego zęby są dość duże w porównaniu do jego wielkości oraz... Aha, i żeby przestraszyć i odstraszyć swoich przeciwników, jakby to powiedzieć, najeżdża swoje włosy. <laughs> Swoje, tak, włosy. Dobra, ciekawe. Tak brzmi jego odgłos. A tak wygląda jego animacja, tak? Dobra. Przybliżmy. Znaczy oddalmy, a teraz przybliżmy.
A jakie piękne w kółko.
Ej. Haha, i yo. Czy to nie jest piękne? Ach, kocham to. Ui, ho, ho. Dobra, <laughs> koniec. Wielkość... Typ to chyba dark, tak? Typ jest ciemny, ciemność oraz wielkość pół metra oraz 30,6 kg ciężaru. Nie, nie chcę go nazywać, chociaż dam mu imię. A wiecie jakie?
Wiecie jakie?
Nie, <laughs> to nie. Ale tutaj i... A? Już myślicie? Już myślicie? A? A? Myślicie, że to będzie to, co myślicie? Tak, tak? Mhm. Dam mu jego angielskie imię. Czyli Poochyena. Mojemu Mudkipowi też dam jego angielską nazwę. Jak będziemy u tego człowieka, który może zmieniać imiona. Tak. To wtedy zmienię jego imię na... Zmienię jego imię na... Tak, na to jego angielskie imię, żeby było fajnie. Chociaż nie. Nie zmienię. <laughs> Nie będę tego jednak robił, bo to nie byłoby sensu przy ewolucjach. Dobra. <laughs> To niech zostanie tak, jak jest.
O, świetnie, May.
Co prawda mam więcej doświadczenia jako trener, ale podkraść, złapać Pokemona tak niespodziewanie i tak w ogóle, to mi się bardzo rzadko zdarza. No, fajnie.
Dobrze, ludzie, no w końcu się udało.
To przetłumaczenie naprawdę przeciąga trochę let's play, ale mi się to podoba, jest fajnie, jest przyjemnie. Ciekaw jestem, ile godzin będę miał pod koniec gry, pewnie jakieś 50. Dwa razy tyle niż normalnie.
Tyry, tym.
Ale powiem wam tak, że będę trenował bez nagrywania, bo to zżerałoby zbyt wiele czasu. Dobrze ludzie, powiedziałem, że w następnym odcinku zobaczymy, co zrobimy dalej. To jest koniec na dzisiaj. Na razie, jeżeli wam się podobało, bla bla bla. Oceny i komentarze. Na razie, cześć!